Giorgio Simonini ruszał z pole position do pierwszego wyścigu cyklu na belgijskim Spa-Francorchamps. Obok niego ustawił się drugi kierowca GTWR Thrustmaster Kamil Pawłowski. Włoch pewnie utrzymał prowadzenie na początku rywalizacji, a Pawłowski blokował próby ataku ze strony duetu DV1 Triton Racing, Dominika Blajera i Jakuba Harkota. Na drugim okrążeniu panowanie nad autem stracił Jakub Piasik z Pakt, który poleciał na bandę. Zaciętą walkę prowadzili między sobą Marcin Świderek i Nikodem Wiśniewski. Zawodnik Williams Esport został wypchnięty poza tor, co wykorzystał Konrad Żerebiec. Reprezentant Pachura Motocenter Esports próbował następnie wyprzedzić kierowcę SRC, ale wszelkie próby kończyły się niepowodzeniem. W gronie pechowców znalazł się Erwin Kaczyński z V-Power Racing, który utracił kontrolę nad swoim Audi R8 LMS GT3 pod koniec okrążenia. Simonini miał ponad 3 sekundy przewagi nad Pawłowskim, Blajerem i Harkotem. Mateusz Leszkiewicz, jadący w barwach Pakt, jechał za nimi na piątej pozycji. O szóste miejsce walczyli Wojciech Łukaszek z V-Power oraz kolejny reprezentant Paktu, Kamil Putoń. Domink Blajer zdołał wyprzedzić Kamila Pawłowskiego i powoli zaczął gonić prowadzącego Giorgio Simoniniego. Z okrążenia na okrążenie różnica między nimi malała o kilka dziesiątych sekundy.
Na sam koniec ostatniego okrążenia Blajer postanowił zaatakować Simoniniego. Po drobnych przepychankach reprezentant DV1 Triton Racing wyszedł na prowadzenie na ostatniej prostej. Sędziom nie spodobał się jednak sposób, w jaki to zrobił i dostał 2 punkty karne.
Drugi dzień zmagań kierowców odbył się na wirtualnym torze Silverstone, będącym wiernym odwzorowaniem kultowego obiektu znajdującego się w Wielkiej Brytanii. Czasu na przygotowania nie było wiele, więc zawodnicy ochoczo korzystali z treningu odbywającego się przed kwalifikacjami. Kwalifikacjami, które wygrał Domink Blajer przed Kamilem Pawłowskim. Druga linia padła łupem Jakuba Harkota i Mateusza Tyszkiewicza. Niespodzianką było dopiero piąte miejsce Giorgio Simoniniego, będącego po karze dla Blajera liderem klasyfikacji generalnej. Start wyścigu przebiegł dość spokojnie. Blajer utrzymał prowadzenie, a do lekkich przetasowań dochodziło w drugiej części stawki. Na prostej Wellington paru zawodników próbowało zamarkować próbę ataku do sekcji zakrętów 6 i 7, jednak w większości nie osiągnęli oni zamierzonych rezultatów. Z racji na niedogrzane jeszcze po starcie opony i niskie ustawienia aerodynamiczne, kierowcy przez pierwsze minuty wyścigu musieli zmagać się z problemami ze znikającą przyczepnością. Jeszcze pod koniec pierwszego okrążenia w trzecim sektorze w zakręcie Stowe doszło do incydentu. Tam jeden z zawodników Williams Esports, próbując wyprzedzić rywala od zewnętrznej, uderzył w tył jego pojazdu i stracił kontrolę nad samochodem. Wyeliminował tym samym swojego zespołowego kolegę oraz Mateusza Wypycha z Devil's One Triton Racing. Powstałe na skutek tego incydentu uszkodzenia musiały zostać naprawione w alei serwisowej, co z kolei wykluczyło tych zawodników z walki o punktowane pozycje. Walka na torze jednak cały czas trwała. Mimo braku dogodnych miejsc do wyprzedzania na torze Silverstone, Marcin Świderek starał się złapać Konrada Żerebca. Świderek, gdy był na prostej hangar, zdecydował się opóźnić dohamowanie, przez co w konsekwencji musiał ratować się dość sporą kontrą. Dodatkowo musiał uważać także na swojego zespołowego partnera, który deptał mu po piętach.
Zespół SRC naciskał na żerebce coraz mocniej, jednak nie byli w stanie ostatecznie sprostać zadaniu wyprzedzania swojego rywala. Gdy na przedzie stawki Dominik Blajer powiększał swoją przewagę nad Pawłowskim i Harkotem, nasze oczy były zwrócone na incydent pomiędzy zawodnikami walczącymi o najszybszy czas jednego okrążenia, gdzie zawodnik SRC Tomasz Miranowicz, opóźniając hamowanie, doprowadził do kontaktu z Jakubem Piaścikiem, za który sędziowie przyznali mu 2 punkty karne. Ostatecznie to po raz kolejny Nikodem Wiśniewski okazał się być zawodnikiem wykręcającym najszybszy czas jednego okrążenia i kolejny punkt powędrował na jego konto. Silverstone triumfuje Dominik Blajer przed Kamilem Pawłowskim i Jakubem Harkotem, jednocześnie dopisując 25 punktów na swoje konto. Po tygodniu przerwy, po nowym roku i z nowym liderem klasyfikacji generalnej kierowcy przystąpili do trzeciej rundy Audi Eurosport eRacing. Tym razem ugościła ich Monza, świątynia prędkości. W kwalifikacjach najszybszy okazał się Giorgio Simonini, dla którego była to domowa runda. Za nim ustawił się Bobrowicz, Blajer i Harkot. Jak to na Monzy zawsze bywa, dużo zamieszania już od samego początku. Przez problemy techniczne musiał wycofać się Tomasz Miranowicz, który pozostał na swoim polu startowym. Bardzo dobry start, przesuwając się parę pozycji, zaliczył duet Williams Racing. Jednak nie obyło się bez kontaktów w pierwszej szykanie, na czym skorzystała czołówka, odjeżdżając od reszty stawki.
Już w początkowych minutach Blajer wyprzedził Bobrowicza i dojechał do Simoniniego. Próbował parokrotnie go wyprzedzić. Ostatecznie udało mu się to zrobić w Variante della Roggia, opóźniając dohamowanie od zewnętrznej i wychodząc tym samym na prowadzenie. Simonini nie chciał odpuścić, parokrotnie pokazywał się w lusterkach, jednak tempo zawodnika Davidson Triton Racing było zdecydowanie najmocniejsze z całej stawki i gdy tylko znalazł się z przodu, zaczął odjeżdżać swoim rywalom. Zakręt numer 1 okazał się wyzwaniem nie tylko podczas startu. Do incydentu z Adamem Kornackim doszło podczas środkowej fazy rywalizacji. Przestrzelił on dohamowanie, wysyłając jednego z zawodników zespołu Pakt pokolające tor Banty. Nie był to koniec problemów Adama Kornackiego. Podczas jego dublowania doszło do kontaktu, który wysłał go na żwir. Jednak na szczęście nie zaburzyło to wyników rywalizacji. Na włoskim torze triumfował Domink Blajer, umacniając się na pozycji lidera klasyfikacji generalnej przed Giorgio Simoninim, a podium uzupełnił zawodnik drugiego zespołu Davidson Triton Racing Wojciech Bobrowicz.
Tym razem to Jakub Harkot był najszybszy w kwalifikacjach i to on prowadził stawkę do pierwszego zakrętu ostatniego wyścigu serii. Za nim ustawił się Domink Blajer, będący jedną nogą przy mistrzowskim tytule, przez co nie ryzykował utraty pozycji. Chwilę po starcie doszło do karambolu pod koniec pierwszej dziesiątki, w którym najwięcej stracili Marcin Świderek i Jakub Piaścik, którzy spadli na ostatnie pozycje.
Wkrótce dołączył do nich Wojciech Bobrowicz, obrócony przez Nikodema Wiśniewskiego. Harkot i Blajer od samego początku narzucili tempo rywalizacji, powoli oddalając się od Kamila Pawłowskiego i Giorgio Simoniego. Dwójka GTWR Thrustmaster pewnie utrzymała swoje pozycje, jednak nie była w stanie doganiać rywali Stritona. Dalsze lokaty zajmowali reprezentanci Paktu Mateusz Tyszkiewicz i Łukasz Sokół. Bobrowicz powoli odrabiał straty, jednak nie bez walki, na przykład z Rafałem Dzikim z Contact Hunters. Jakub Harkot i Dominik Blajer niezagrożeni przekroczyli linię mety na pierwszych dwóch pozycjach. Dzięki temu duet DV1 Triton Racing zapewnił sobie odpowiednio drugie i pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej. Na dodatek wygrali także w klasyfikacji zespołowej, pokonując GTWR Thrustmaster.